Wiatraczek, co ja zrobiłem właśnie, yy, właśnie przedtem. No i tutaj idziemy do mojej bazy. Tylko musimy go pod... O, jest. No i patrzcie, tutaj jest ta już moja tajna baza. O, tu mamy rzeczy. Dobra, patrzcie. Patrzcie. No patrzcie, taki wiatraczek malutki. Wejdziemy sobie. O, zaraz wam pokażę, co tam jest, ale patrzcie, tutaj mamy taki wiatraczek. Ale dobra. Y, y, ogólnie tutaj ja go tutaj tak y, wziąłem, ale potem go dokończę, więc jutro pokażemy, jak go dokończyłem. O, tu Mimi. Czekajcie, przestawimy. Zobaczymy. Damy ją na okno do jej baseniku. Zrobiliśmy, widzowie, jej taki basenik, patrzcie, z kasztanów. Taki basenik z kasztanów. Byłem w parku, akurat zauważyłem drzewo kasztanowe i, i myślałem, pomyślałem sobie, że na, dla